Witamy na kanale Dzieje Nevendaar. W tym materiale zostanie przedstawiona historia Frigida Kruszcobrodego, a konkretnie jego ekspedycja do Doliny Myrloch. Dzień pierwszy. Miejsce: dwór księcia Gandora. Oto ja, Frigid Kruszcobrody. Zakładam ten dziennik, aby zrelacjonować nadchodzącą wyprawę do Doliny Myrloch w poszukiwaniu kryształów many. Ta wyprawa będzie moim majstersztykiem, który zapewni mi rangę czempiona krasnoludów, królewskiego geologa oraz poszukiwacza kruszców, mistrza rud oraz wojaczki. Z dzisiejszym dniem wyruszam, zabierając ze sobą moich wiernych wojaków: Hjoldera, Burgunda, Gronda oraz Galora. Dziś jest idealny dzień na rozpoczęcie ekspedycji. Niech ten spokojny wiatr doda nam skrzydeł podczas tej wyprawy. Dzień 11. Miejsce: Las Sopli. Piszę dopiero w dniu 11, ponieważ wcześniej nasza wyprawa przebiegała spokojnie i bez większego trudu. Dzisiaj zaś utkwiliśmy w jakiejś jaskini przez srogą zamieć, która uniemożliwiła nam dalszą marszrutę. Te dzikie wiatry w przeciągu sekundy zamieniłyby nas w lodowe statuły. Dobrze, że wzięliśmy ze sobą dość zapasów, aby przetrwać te mrozy. Na pierwszy rzut oka moi kompani są póki co dość spokojni, jednak Hjolder wygląda na mocno zniecierpliwionego brakiem jakiejkolwiek walki przez ten cały czas. Wygląda jednak na to, że na tych dzikich terenach większym zagrożeniem jest póki co kapryśna pogoda oraz liczne lawiny. Myślę, że jak zamieć się uspokoi, to bez problemu wyruszymy w dalszą podróż. Dzień 17. Miejsce: Wzgórza Galdor. Po prostu niewiarygodne. Zostaliśmy napadnięci przed chwilą przez watachę wilków. Po dość intensywnej walce zorientowaliśmy się, że twarz naszego przyjaciela Gronda została zmasakrowana, zaś jego ciało leżało kompletnie bez życia w zakrwawionej zaspie śniegu. Ech, ten biedak nie zdążył najwidoczniej zdobyć broni, gdy zostaliśmy zaatakowani z zaskoczenia. Dodatkowo Hjolder został poważnie ranny w rękę. Ten incydent mocno dał się we znaki mojej drużynie, więc postanowiłem urządzić mu prowizoryczny pogrzeb i pochować go w tej głuszy z dala od domu. Myślę, że chociaż w ten sposób możemy uhonorować jego śmierć. Muszę utrzymać morale w drużynie, inaczej będę zmuszony odwołać ekspedycję i wrócić z niczym na dwór królewski.
Dzień 31. Miejsce: zamarznięte jezioro Hugarok. Minął już miesiąc od naszej wyprawy. Moi towarzysze wciąż z przerażeniem wspominają śmierć naszego przyjaciela. Mówią coś o koszmarach, które nawiedzają ich w nocy, przypominając im o tym, co zaszło. Jestem przekonany, że te chwile zwątpienia niedługo miną, gdy w końcu dotrzemy do doliny, a moich towarzyszy oślepi blask olbrzymich kryształów many. Będzie dobrze, jak rozbijemy obóz gdzieś i odpoczniemy. Musimy być w pełni sił, zanim wstąpimy do doliny. Hjolder chyba złapał jakieś choróbsko, bo od paru dni zachowuje się co najmniej dziwacznie. Zamiast spać w nocy, to spaceruje po okolicy, zaś podczas dnia śpi i spowalnia nasz marsz. W dodatku w nocy zaś byłem świadkiem, jak wyje do księżyca jak jakiś wilk. Obawiam się, że biednemu Hjolderowi totalnie odbiło od tej wyprawy. Nie wiem, jak długo będę w stanie znosić jego wybryki. No to koniec tego materiału. Czytał Skowron Piąty. Dziękuję bardzo za uwagę.